Jest koniec XVIII wieku. Pochodzący z wyższych sfer naukowiec Wiktor Frankenstein, w młodości zafascynowany alchemią, usiłuje rozwikłać zagadkę śmierci. Pasjonuje go chemia i elektryczność, a efektem jego wieloletnich badań jest odkrycie możliwości tchnięcia życia w martwe ciało. Eksperyment jednak kończy się tragicznie. Zamiast idealnego człowieka powstaje monstrum. Inteligentne wprawdzie i wykazujące ludzkie odruchy, jednak nie potrafiące się odnaleźć w otaczającej rzeczywistości. Ponieważ wygląda szkaradnie, powstało bowiem z kawałków różnych zwłok, ludzie się go boją i uciekają przed nim albo go atakują. Nie mogąc się z tym pogodzić i mając za złe swojemu stwórcy, że powołał go do życia, monstrum prześladuje Frankensteina i żąda, by ten stworzył mu kobietę. Naukowiec się zgadza, buduje na orkadach laboratorium, ale w obawie przed potomstwem z takiego związku niszczy swoje dzieło. Stwór poprzysięga zemstę i doprowadza w końcu do śmierci naukowca i jego najbliższych. Taka jest w skrócie fabuła powieści, którą napisała 18-letnia Mary Shelley. 10 kwietnia 1815 roku na indonezyjskiej wyspie Sumbawa wybuchł wulkan Tambora. Była to najbardziej śmiercionośna, choć równocześnie bardzo mało znana, erupcja wulkaniczna w dziejach nowożytnych, oceniana na 7 w ośmiostopniowej skali eksplozywności wulkanicznej. Słup wybuchu sięgnął stratosfery i miał 44 km wysokości. Wulkan wyrzucił w powietrze 100 km sześciennych lawy, popiołu i pyłu, które opadły na ziemię nawet w odległości 1300 km. Na Borneo i Jawie, odległych o 900 km, warstwa wulkanicznego pyłu miała centymetr grubości, zaś na samej Sumbawie 1,5 metra. Odgłos wybuchu słyszany był w promieniu 2000 kilometrów. Zginęło 100 tysięcy okolicznych mieszkańców. Zabił ich ogień, popiół i fale tsunami. Dla porównania Wezuwiusz w Pompejach zabił 2000 ludzi.
Wybuch spowodował, że na 3 lata rozregulowała się, że użyję takiego obrazowego określenia, pogoda na całej kuli ziemskiej. Na skutek pyłów, które przedostały się do atmosfery, nastąpiło ochłodzenie klimatu i zmniejszenie ilości opadów. Największe skutki odczuli mieszkańcy Europy Północnej oraz północno-wschodniej części Ameryki. W wielu rejonach Europy lato, zamiast przynieść ciepło i słońce, przyniosło zimne deszcze, burze, mgły, a nawet poranny szron. Świat dotknęła klęska nieurodzaju. Szerzył się głód i choroby, a w wielu krajach doszło do zamieszek. Rok 1816 nazwany został rokiem bez lata. W ów mokry, zimny, chmurny i deszczowy czerwiec roku 1816 w willi Diodati nad Jeziorem Genewskim pomieszkiwało dość ekscentryczne towarzystwo. Willę wynajął Lord Byron, a właściwie George Gordon Noel Byron, 28-letni wówczas angielski poeta i dramaturg, którego życie obfitowało w skandale obyczajowe, podróże po Europie, podboje miłosne oraz równie liczne literackie przyjaźnie. Byron rozwiódł się właśnie ze swoją żoną, co było towarzyskim skandalem. Gdy na jakieś przyjęcie, dziwnym zbiegiem okoliczności, zaproszono oboje eksmałżonków, wszystkie kobiety ostentacyjnie opuściły salę balową, zaś żaden z mężczyzn nie chciał Byronowi podać ręki. Uciekając przed towarzyskim ostracyzmem i długami, Byron wyjechał do kontynentalnej Europy. Drugą osobą w tym towarzystwie była 18-letnia Clara Mary Jane Clairmont. Miała ona nadzieję zostać pisarką lub aktorką i poprosiła Byrona o zawodową poradę. Skończyło się to romansem jeszcze w Anglii. Byron nie przywiązywał do niego zbyt wielkiej wagi, choć Claire była z nim już w ciąży, o czym poeta jeszcze wówczas nie wiedział. Unikał jej jak mógł, ale ona wciąż mu się narzucała. W willi przebywała także przyrodnia siostra Claire Clairmont, 18-letnia Mary Godwin. Była córką angielskiej feministki i filozofa. Matka osierociła ją, gdy miała 11 dni, ale Mary odziedziczyła po niej liczne zainteresowania i talenty. Mając 17 lat, Mary związała się z 23-letnim żonatym i obdarzonym potomstwem poetą Percy Shelly. Wspólnie wyjechali na europejskie wojaże po Niemczech, Szwajcarii, Francji i Holandii.
Efektem tej eskapady było nieślubne dziecko. A właściwie dwoje, bo jedno zmarło, z drugim zaś, czteromiesięcznym chłopcem, gościła w willi lorda Byrona. Percy Shelley był gorącym miłośnikiem twórczości Byrona i vice versa. Byronowi także podobały się wiersze Shelley'ego i obaj poeci godzinami rozprawiali o literaturze, a wkrótce połączyła ich przyjaźń. Ostatnią osobą w tym gronie był 21-letni John William Polidori, brytyjski lekarz i pisarz włoskiego pochodzenia. W zasadzie był on osobistym lekarzem Byrona, który był słabego zdrowia, ale tak naprawdę był jego towarzyszem podróży. Kilka zimnych, ulewnych dni uwięziło całe towarzystwo w willi. Claire Clairmont narzucała się Byronowi, a ten unikał jej jak mógł. John Polidori miał seksualną obsesję na punkcie Mary Godwin, co denerwowało i wpędzało w depresję Percy Shelley'ego. Słowem, niezły, jakbyśmy dziś powiedzieli, melanż. Napięcie w willi było bliskie punktu wrzenia. Całe towarzystwo, nudząc się potwornie, przesiadywało w bibliotece, snując rozważania filozoficzne, dywagując, czy przy pomocy prądu elektrycznego da się wskrzesić martwą istotę i czytając powieści o duchach. Pewnej nocy, 16 czerwca 1816 roku, wśród grzmotów, błyskawic i migocących płomieni świec, po tym jak przeczytano na głos Fantasmagoriana, zbiór niemieckich horrorów, Byron zaproponował turniej. Każdy z nich miał napisać makabreskę, czyli, jak dziś byśmy powiedzieli, horror. Towarzystwo przyjęło wyzwanie. John Polidori napisał wówczas opowiadanie zatytułowane Wampir, które stało się protoplastą romantycznego gatunku powieści fantasy. Głównym bohaterem utworu był Lord Ruthven, przedstawiony jako uwodzicielski, tajemniczy i niebezpieczny arystokrata, wampir. Opowiadanie to zainspirowało później irlandzkiego pisarza Brama Stokera do napisania słynnej Drakuli, a odniesienia można znaleźć nawet w czwartej części Dziadów Mickiewicza. I tak oto owej nocy 1816 roku narodziły się dwa najsłynniejsze literackie potwory świata. Drugiego bowiem powołała do życia Mary Shelley, której książka często nazywana jest pierwszą na świecie powieścią science fiction. Historia Shelley zaczęła się na zaledwie kilku stronach, ale później została rozwinięta w powieść, która jest największym dziełem pisarki i jednym z najpopularniejszych na świecie i wielokrotnie ekranizowanym horrorem.
Frankenstein, czyli współczesny Prometeusz, bo taki jest pełny tytuł dzieła, zawierało niesamowitą scenerię willi Diodati i chorobliwe rozmowy poetów. W opowieści Naukowiec tytułowy Wiktor Frankenstein ożywia monstrum stworzone z fragmentów zwłok. Delikatne, wrażliwe, uzdolnione i niezwykle inteligentne stworzenie jest bardzo rosłe, ale równocześnie fizycznie odrażające. Okrutnie odrzucone przez swego stwórcę, błąka się szukając towarzystwa i staje się coraz bardziej brutalne, nie mogąc znaleźć nikogo bliskiego. Tu mała uwaga. Monstrum nie miało ani imienia, ani nazwiska, a Frankenstein było nazwiskiem naukowca, który dokonał tego eksperymentu. Według niektórych pierwowzorem Frankensteina był alchemik Johann Konrad Dippel, który urodził się na zamku Frankenstein niedaleko Eberstadt w niemieckiej Hesji. Dippel był kontrowersyjną i barwną postacią swojej epoki, znaną z niekonwencjonalnych przekonań i eksperymentów. Studiował teologię na uniwersytecie w Gießen i początkowo popierał ortodoksyjny luteranizm, następnie zwrócił się w stronę pietyzmu, a ostatecznie zaczął krytycznie podchodzić do dogmatów Kościoła, podkreślając, że religia polega na miłości i poświęceniu, a nie na sztywnej doktrynie. Prowadził wędrowne życie, często zmuszony do przeprowadzek z powodu swoich prowokacyjnych pism, sporów i praktyk. Mieszkał w Niemczech, Holandii, Danii, w której spędził 7 lat w więzieniu, i Szwecji, przez krótki czas będąc nadwornym lekarzem. Znany jest z oleju Dipla, produktu otrzymywanego w procesie destylacji kości, wykorzystywanego do różnych celów, w tym jako środek odstraszający owady. Przyczynił się również do odkrycia błękitu pruskiego, powszechnie stosowanego barwnika. Oskarżono go o rabowanie grobów, eksperymenty na zwłokach, a nawet o konszachty z diabłem, choć oskarżenia te nigdy nie zostały udowodnione. Zamek Frankenstein, górujący nad Doliną Renu w Odenwaldzie, jest dziś miejscem jednej z największych halloweenowych imprez w Niemczech. Inni snują przypuszczenia, że inspiracją była miejscowość Frankenstein, czyli obecne Ząbkowice Śląskie i afera grabarzy z 1606 roku. Shelly znała tę historię z opowieści doktora Polidori, który był miłośnikiem trucizn, wampirów i zjawisk paranormalnych.
W styczniu 1606 roku w obecnych Ząbkowicach Śląskich, ówczesnym Frankenstein, wybuchła zaraza. Z 2000 mieszkańców miasteczka zmarło około 1/3 populacji. Lokalne władze szybko zaczęły szukać winnych. Kronika miejska Annales Francostenen z 1655 roku, spisana przez burmistrza Martina Koblica, tak opisuje dalszy przebieg wydarzeń. 10 września 1606 roku aresztowano dwóch grabarzy z Ząbkowic. Wacława Fürstera, grabarza od 28 lat, i jego pomocnika Jerzego Friedigera ze Strzegomia za mieszanie i przygotowywanie trucizn. W sumie zatrzymano 8 osób, 3 kobiety i 5 mężczyzn. Dochodzenie prowadzili miejscowi lekarze, przeszukano domy grabarzy i znaleziono w nich tajemniczy proszek, prawdopodobnie sporządzony ze zmielonych szczątków ludzkich. Kronika tak donosiła o haniebnych czynach grabarzy. W czasie śledztwa po torturach zeznali oni, że sporządzili zatruty proszek i rozrzucili go kilkakrotnie po domu, na progach, kołatkach do drzwi i klamkach, co spowodowało zatrucie i śmierć wielu ludzi. Ponadto ukradli dużo pieniędzy z ich domów i rozebrali zwłoki, zabierając im płaszcze. Cięli także ciężarne kobiety i wyjmowali z nich płody, a także zjadali surowe serca małych dzieci. Kradli obrusy z ołtarzy kościołów i dwa nakręcane zegary z ambony. Sproszkowali je i użyli do swoich zaklęć. Nowy grabarz ze Strzegomia zhańbił w kościele ciało młodej dziewicy. Inni dopuścili się niesłychanych i strasznych czynów. Grabarzy oskarżono o przenoszenie zarazy, czary i profanację zwłok z cmentarza Świętego Mikołaja. Choć zeznania mogły zostać wymuszone torturami, nie można wykluczyć, że rabunki i okradanie zwłok nie były fikcją. Wszyscy zostali uznani za winnych i zostali skazani na śmierć. Kronika podała szczegóły dotyczące sposobu ich śmierci. Najpierw oprowadzono ich po mieście. Następnie rozerwano ich rozpalonymi do czerwoności szczypcami i wyrwano im kciuki z rąk. Starszemu grabarzowi i jednemu z jego asystentów, lat 87, odcięto prawe ręce. Następnie obaj zostali przykuci łańcuchami do słupa, rozpalono ogień i spalono ich. Młodemu grabarzowi ze Strzegomia oderwano przyrodzenie świecącymi szczypcami. Następnie on i inni zostali przykuci do słupa, ugotowani i upieczeni. Resztę ludzi ułożono na stosie i spalono.
W Ząbkowicach Śląskich straciło życie w sumie 17 osób, a mimo to zaraza trwała jeszcze rok. Co roku w Ząbkowicach odbywa się festyn Weekend z Frankensteinem, a w Muzeum Regionalnym znajduje się pomieszczenie zaaranżowane na pracownię doktora Frankensteina. Życie towarzystwa z willi Diodati i ich bliskich nie zakończyło się szczęśliwie. Doktor John Polidori, czując się niedoceniany, popadał w coraz większą depresję i rzucił się w nurt hazardu. W 1821 roku, w wieku 25 lat, uciekając przed bankructwem i wierzycielami, popełnił samobójstwo w domu swojego ojca, zażywając najprawdopodobniej kwas pruski. Czy była to prawda, nie wiadomo, bo według opinii koronera zmarł z przyczyn naturalnych. Harriet Westbrook, porzucona żona Percy Shelley'ego, będąca z nim w ciąży, popełniła samobójstwo, topiąc się w jeziorku Serpentine w londyńskim Hyde Parku. Percy Shelley bardzo szybko ożenił się z Mary Godwin, ale nie nacieszyli się za długo swoim małżeństwem. 8 lipca 1822 roku płynął u wybrzeży zatoki Spezia we Włoszech, gdy jego mała łódź, zwana Don Juanem, wywróciła się podczas gwałtownego porywu wiatru. Pomimo ostrzeżeń żeglarzy, Shelley odmówił zwinięcia żagli. Jego ciało znaleziono kilka dni później na brzegu w pobliżu Viareggio. Miał 29 lat. Jego ciało zostało skremowane na plaży niedaleko Viareggio, ale jego serce podobno, jak opisywano to w poetycki sposób, odmówiło spalenia i zostało zachowane przez przyjaciół, a później przez Mary Shelley, jego żonę. Claire Clairmont, która wdała się w romans z lordem Byronem, uchodziła za ładną, pełną życia i inteligentną osobę o barwnej osobowości i zainteresowaniach artystycznych, potrafiącą śpiewać i grać na fortepianie. Owocem romansu z Byronem była córka Allegra, odebrana jej przez ojca i umieszczona w klasztorze, w którym zmarła w wieku 5 lat. Reszta życia upłynęła Claire jako przysłowiowa walka o życie. Aby się utrzymać, musiała pracować jako guwernantka i dama do towarzystwa, między innymi w Wiedniu, Dreźnie i Moskwie. Później przeszła na katolicyzm i ostatnie lata życia spędziła we Florencji we Włoszech i tam zmarła w 1879 roku.
Byron zmarł w roku 1824 w greckim mieście Missolungi. Przyczyną śmierci była gorączka spowodowana malarią. Przed śmiercią poddano go upuszczaniu krwi, co wtedy było powszechną, choć szkodliwą metodą leczenia, która dodatkowo osłabiła jego organizm. Jego ciało przewieziono do Anglii i pochowano na cmentarzu Świętej Marii Magdaleny niedaleko Westminsteru. Przez całe życie Mary Shelley zmagała się ze społecznym ostracyzmem, a także trudnościami finansowymi, śmiercią dzieci i wczesną utratą męża. Oprócz Frankensteina napisała również inne powieści: Walperga i Ostatni Człowiek, a także książkę podróżniczą zatytułowaną Wędrówki po Niemczech i Włoszech. Zmarła w roku 1851 w wieku 53 lat z powodu guza mózgu. Z całego towarzystwa z willi Diodati tylko ona i jej przyrodnia siostra Claire Clairmont przekroczyły 50. rok życia. Ale książki, które zainspirowało deszczowe lato 1816 roku w Szwajcarii, żyją do dziś. Do usłyszenia.